Adrian Węgierski, M M A kropka P L, a ze mną najgłośniejsze nazwisko ostatnich miesięcy w sportach walki i uczestnik nowej organizacji Prime Show M M A, SOROKO. Witamy Cię bardzo serdecznie. Powiedz mi, jak do tego doszło, że znalazłeś się właśnie w organizacji Prime?
Się zaśmieję, mówisz, jak do tego doszło, zacytuję nam klasyka z Zenka Martyniuka, jak do tego doszło, nie wiem, kurwa. Ale jak do tego doszło, no szczerze, poprzez moją ciężką, kurwa, pracę, no. Tylko tyle mogę powiedzieć, no. Każdy mówi, pokazałeś tam charakter, pokazałeś ten, nie, po prostu dużo ciężkiej pracy, moi drodzy, i dlatego jestem tutaj, no.
Długo się decydowałeś na podjęcie rękawic i, i wyjście do takiej organizacji, no bo jest to jednak freakowa organizacja, dla Ciebie to zupełnie nowa.
Znaczy, słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Yy, spełniam swe marzenia, organizacja freakowa, gdzie są zawodnicy, którzy naprawdę jeszcze namieszają, no. Po prostu. I z tej freakowej organizacji po prostu, jak jest wiele przykładów, można przejść dalej, tak?
Za nami konferencja, jak się odnajdywałeś w tego typu formacie, bo jest to dla Ciebie zupełna nowość, kamery, wywiady, masa celebrytów, no jest to coś dla Ciebie zupełnie nowego.
Yy, widzieliście, jak sobie dałem radę, jak nie musiałem wypierdolić w stół. Yy, jestem bardzo mm, gościem, który wyraża właśnie poprzez takie rzeczy siebie. Wiesz, staram się to blokować, ale, ale wychodzi jak wychodzi, wiesz.
Skoro już właśnie poruszyłeś ten temat, więc nie mogę Cię o nie zapytać o nerwy. E, Paweł Tyburski wyprowadził Cię z równowagi podczas konferencji.
No tak, no. Aj. Mm, myślę, że to była taka po prostu polityczna zagrywka.
Co zaiskrzyło? Co było powodem tego, tego konfliktu, który się zrodził?
Ja nie lubię, jak ktoś mi narzuca coś i po prostu, wiesz, i po prostu on mówi, że on będzie ze mną walczył, no. A ja już powiedziałem, nie jestem żadnym zwierzątkiem, żeby on sobie poszedł i powiedział, to ja będę z tobą walczył, wiesz.
Mhm. Mhm.
No nie jestem niczyją własnością, kurwa, po prostu i będę walczył z tym, kogo mi da federacja, więc będę robił wszystko, żeby następnym razem, jeżeli będę na siłach, zmierzyć się z tym panem, no.
Padła propozycja wcześniej walki z Pawłem Tyburskim?
Padła propozycja, tak. Słuchajcie, padła, nie padła, ja jestem po The War trzy, po walce na gołej pięści, po trzech bójkach na gołe pięści i po prostu yy, zaczynam, będzie Stifler, przyjdzie czas i na tutaj, na wszystkich, no. Przyjdzie czas na wszystkich jeszcze, no.
Czy miałeś okazję trochę e, sprawdzić, kim jest Stifler, jakim jest przeciwnikiem? Może jego walkę oglądałeś z Popkiem? Czy coś więcej wiesz o swoim przeciwniku?
Wiem na pewno, że napisał książkę, bo mi ją dał, zaraz muszę po nią iść, bo ją zostawiłem przecież. Yy, pamiętam go z Warsaw Show, yy, wiem, że jest narwańcem, yy, lubi się pobawić, no.
Więc będziemy się bawić i będziemy narwani, no.
Okej. Powiedz mi, e, występowałeś właśnie, tak jak wspomniałeś, na walce na gołe pięści e, dla organizacji The War.
Tak.
Czy w takim razie dalej zobaczymy cię w tej organizacji? Będziesz mieszał e, walki na gołe pięści z walkami dla M M A?
A szczerze to jest pytanie dla menadżera, ale odpowiem tak od siebie, tak, bo przecież powiedziałem, no, że mnie zobaczą na The War cztery, to mnie kurwa zobaczą, wiesz. <laughs> No, tak, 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 tak.
Już na czwórce.
No to oni mi dali, słuchaj, yy, to jest inna organizacja, ale tak, The War dało mi szansę jako pierwszy i teraz mogę iść dalej, teraz Kasjusz dał mi po prostu yy, szansę, wiesz, i tak idę sobie, idę.
Będziesz lojalny wobec... wobec e...
Tak, no taki jestem, słuchajcie, bo to, bo to procentuje, no. Sam powiedz, no nie chciałbyś kogoś, kto ci mówi konkretnie prawo, lewo, wiesz, a nie, a może, wiesz, a może, kurwa, nie ma tak, no albo prawo, albo lewo, no. Dziękuję, do widzenia.
Jak wyglądają przygotowania aktualnie do, do, do tej walki? Gdzie trenujesz i czy trenujesz już tak wszechstylowo, zapasy, parter, stójka?
Słuchajcie, sprawa wygląda następująco, strasznie zająłem się tajskim boksem. Rewelacja dla mnie, tajski boks jest bardzo e, twardym orzechem do zgryzienia. Akurat for, formuła K jeden blisko, wiesz, mam wspaniałego trenera, mam wspaniały w ogóle sztab trenerski, w ogóle dobrze się dzieje, no. Dzięki temu, że sobie mogę poćwiczyć właśnie. I ćwiczę, no.
A zapasy, parter, jak to wygląda z tej strony?
Słuchaj, zaraz będziemy wplatać, wiesz? Lada moment, rozruszam się troszeczkę, wiesz, i będziemy sobie wplatać wszystko. M M A tak samo.
Pomalutku.
To, to tak, no.
Powiedz mi, czy e, oglądałeś całą konferencję? Jest jakiś, jakaś walka, która przykuwa twoją uwagę? Jesteś nią zainteresowany?
Słuchaj, yy, bardzo mnie będzie interesowała właśnie walka. Zobaczymy, co właśnie zrobią yy, z, kurczę, z Murańskim, nie? Co ten wziął tam, nie dojechał. Zobaczymy, co tam z tego wyjdzie, no i dziewczyny. No to, to szczerze, to każdą walkę zobaczę, kurwa. Przecież ja tutaj będę, ale z przyjemnością zobaczę, co tu, co tu kto pokaże, wiesz, bo to jednak coś tam trzeba pokazać, wiesz.
W ogóle śledzisz M M A? Je, masz na przykład takich zawodników, którymi się inspirowałeś, e, rozpoczynając wa-, e, właśnie choćby rozmowy z organizacją Prime?
Yy, mam, nie mam, wiesz, yy, siebie chciałbym zrobić w końcu prawdziwego zawodnika, słuchaj.
To może nie zawodnik M M A, tylko w ogóle taka postać, która, która cię mobilizowała albo, albo która, którą inspirowałeś się, rozpoczynając przygodę ze sportami walki.
Słuchajcie, Pan Bóg, proszę ja ciebie. Nie ma większego kozaka, kurwa. <laughs> A można pierdolić, co się chce. Nie ma większego kozaka niż Pan Bóg, słuchaj. To jest taka moja inspiracja, że jednak można codziennie od nowa zacząć, wiesz.
Powiedz mi, po ostatniej gali The War, jak grom z jasnego nieba uderzyła w ciebie popularność, ogromna popularność, ogromne wyświetlenia, które robiły e, wywiady z tobą. Powiedz mi, e, ciężko było się odnaleźć w tej rzeczywistości?
A, bardzo ciężko, słuchaj. Nadal się odnajduję, wiesz. Grzecznie się chodzę, u, u, uśmiecham, to nadal jestem ja, ale po prostu yy, Yy, staram się troszeczkę bardziej nie brać tak tego do siebie, wiesz, bo byłem kurwa wściekły. Te, co ludzie mogą napisać, co ludzie w ogóle mogą wymyślić. Tak jak ja mówiłem w wywiadach wcześniej, ludzie mogą podnieść na sam szczyt albo cię zdeptać, kurwa, z ziemią. No i tak się dzieje, no raz jestem deptany jak szmata, a raz jestem, kurwa, o, ostrym supergościem, wiesz.
Mhm.
Zależy tam, czy się najadł ktoś na obiad, hejter, czy, czy nie wiem, czy mu żona dała, to tak jakoś tak jest.
A zaczepiają cię ludzie przechodząc, nie wiem, ulicą, ma, masz już tak, że zaczepiają cię ludzie, proszą o zdjęcia, proszą o jakiś, nie wiem, autograf może, czy krótką rozmowę?
Yy, tak. Yy, jestem yy, yy, napastowany. <laughs> Nie, śmieję się, ale tak. To jest, ale to jest miłe, słuchaj, bo nieraz jest tam, e, ty, e, ale nieraz podejdzie jak, jakiś młody chłopak mówi, kurczę, chłopie, super, ekstra, jesteś moją inspiracją. Nigdy nikt mi takich fajnych rzeczy nie gadał, wiesz, w, wiesz.
To chyba po- pozytywne.
Naprawdę. Tak właśnie dużo pozytywnej energii, a dopiero za plecami jest na mnie gadane, wiesz. O, no.
Mhm, a, to chyba standardowo, ale to wszyscy, więc...
Tak. To pała, wiesz.
<laughs> Powiedz mi, e, zaraz koniec roku, więc jakie postanowienia, Soroko, na, na ten kolejny rok?
Nie. Słuchajcie, trening, yy, następne wygrane walki i wzbijać się do góry, no. Słuchajcie, swoje życie na nowo układać, wiesz. Po prostu.
Zobaczymy szalonego e, Soroko, twardego Soroko rodem z podwórka.
To to na bank, no to macie zagwarantowane, nie ma nawet takiej opcji, żebym się cofnął, no. Niestety.
Oglądajcie, bo będzie warto. Soroko, bardzo dziękuję.
Pozdrawiam i chcę życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku. Dziękuję.
Dzięki. Dziękuję.